Cześć, witajcie ligowcy, mamy nowy sezon, czwarta edycja Ekstraligi Racing Kart. Przed nami pierwszy historyczny finał w Lidze C. Na starcie zobaczymy czterech zawodników, 10 kierowców łącznie brało udział w rywalizacji w pierwszej rundzie tej ligi. Kogo zobaczymy na starcie? Piotr Kuczek, Kamil Kuczek, Piotr Miller i Marcin Sendybył. To są totalni debiutanci w naszej lidze. Piotr i Kamil Kuczek trenowali w Time Attacku RK przez cały grudzień praktycznie, więc pewne doświadczenie już na pewno zyskali. Zobaczymy, jak to się będzie miało w odniesieniu do tego finału, bo niewątpliwie jest to duże wyzwanie na początku, patrząc na to, kto w tej lidze C rywalizuje. Już za chwileczkę rozpocznie się ten wyścig. Niestety troszeczkę jesteśmy ograniczeni kamerami. Widzimy, tandem już zjeżdża i rozpoczyna się pierwsze pomiarowe okrążenie. Na czele Piotr Kuczek w gokarcie 8, później Kamil Kuczek gokart 10, Piotr Miller 7 i Marcin Sendybył gokart numer 5. Czterech kierowców. Zwykle zwiastuje to niezbyt duże emocje. Już mieliśmy to porównanie w innych. No i proszę, pierwszy już błąd właśnie Kamila Kuczka. Chciał on zjechać do pit stopu i to jest właśnie pierwszy błąd. Natomiast jest to przełożenie właśnie z Time Attacku, gdzie wyścig trwał 5 minut krócej, od razu można było zjeżdżać do pit stopu. Natomiast w Ekstralidze zjazd do pit stopu dozwolony jest dopiero po przejechaniu pierwszego pomiarowego okrążenia, czyli tak naprawdę trzeba wykonać dwa kółka, aby móc jechać do pit stopu i Kamil jest już na swoim pierwszym pit stopie. Nowa konfiguracja na torze Racing Kart, także nowe czasy będą pojawiać się nam przy wjeździe z pit stopu. 42,0 to jest pierwszy historyczny pit stop, pierwszy historyczny wyjazd zmiany i wykonuje ją Kamil Kuczek. Na razie na ostatnim miejscu, na czele Piotr Kuczek już dość sporą przewagą, 1,5 sekundy przewagi nad Piotrem Millerem.
Proszę, Kamil Kuczek w drugim już pit stopie. Ciekawa strategia młodego zawodnika. Za chwileczkę powinna nam się pojawić kolejna kamera. Tutaj też błąd z mojej strony. 12 minuta bodajże i będziemy mieć obraz kamery przy wyjeździe z pit stopu. Trzech zawodników jeszcze bez pit stopu. Jest to pierwszy tego typu wyścig dla Piotrka Millera i Marcina Sendybyła. I proszę, trzeci pit stop Kamila Kuczka. Wcześniej 41,9, więc poprawił się o powiedzmy 1/10, natomiast naprawdę dwie setne, 41,6 i już mamy kamerę przy wyjeździe z pit stopu. Pierwszy pit stop Marcin Sendybył w pit stopie. Zobaczymy, jak Marcin sobie poradził tutaj na początku w tym wyzwaniu. 41,6, czyli bardzo dobry czas, porównując na razie do Kamila Kuczka. No i tutaj błąd, widzimy Piotr Miller nie trafił w przycisk, nie był w stanie się już cofnąć. No to są właśnie oznaki debiutów. Bardzo często zdarzają się takie błędy. Kamil Kuczek wykonuje swój czwarty pit stop, czyli już ma wszystko zaliczone. A w boksie widzimy Piotra Kuczka. Proszę, 40,8. Najlepszy do tej pory pit stop wykonany przez zawodnika w tym finale. Kamil ma już 4 pit stopy, więc tak naprawdę ma już tylko teraz walkę z samym sobą. No, wykonywanie jak najlepszych czasów. Kolejny pit stop Piotra Kuczka. Zobaczymy 41,3, czyli tym razem już Piotr gorzej. Również Marcin Sendybył wyjeżdża z pit stopu 42,8. I widać, tutaj jeszcze trzeba popracować. To jest 1,5 sekundy straty już na samym pit stopie Marcina do Piotrka Kuczka.
Więc warto popracować nad tym elementem, chociażby przed samym wyścigiem. Zawodnicy mają 2, 3, czasem 4 okrążenia na to, by spróbować szybko wjechać do tego pit stopu. Można przecież wtedy próbować to zrobić jak najszybciej. Kary nie obowiązują, zatem taki trening może się przydać, a 1,5 sekundy to jest bardzo dużo w tym wyścigu. Na czele obecnie Piotr Miller, natomiast on nie ma zaliczonego ani jednego pit stopu. Piotr Kuczek na miejscu drugim, Marcin Sendybył jest trzeci i Kamil Kuczek czwarty. Kamil już wykorzystał wszystkie pit stopy. Piotr Kuczek i Marcin Sendybył po dwa zjazdy do pit stopu, zatem tutaj możemy zobaczyć, jak się toczy ta rywalizacja chociażby między nimi. Widzimy Piotra Kuczka właśnie teraz przy przejeździe pod tablicą. Gdzie jest Marcin? Marcin teraz jest koło pit stopu, więc dość duża przewaga. I pierwszy pit stop Piotra Millera, jeżeli dobrze widzę. Piotr Miller i widzimy tutaj ta kamera przy wjeździe z pit stopu może nie jest najlepsza, ale tu będzie się bardzo dużo działo. Piotr Miller 41,4 to jest jego czas przy pit stopie. Oczywiście to nie jest wyznacznik cały tego, co się dzieje przy zmianie. Do tego dochodzi również czas poszczególnego okrążenia, więc tutaj są dwa współczynniki. Na prowadzeniu Piotr Kuczek, Piotr Miller na miejscu drugim, Marcin Sendybył trzeci, Kamil Kuczek na miejscu czwartym. Przypominam, Piotr Kuczek 2 pit stopy, Kamil Kuczek 4, Piotr Miller 1 i Marcin Sendybył pit stopów 2. I proszę, kolejna zmiana. Piotr Kuczek melduje nam się po raz trzeci w pit stopie. Kamil Kuczek, proszę zobaczyć, jakie ma czasy. 26, 135, ostatnie okrążenie. 41,0, wyjazd pit stopu Piotra Kuczka i proszę, ustawia się za Marcinem Sendybyłem. Ma zdecydowanie lepsze tempo, więc z tego, co widzę, jest blokowany przez Marcina. Na tym mogą zyskać rywale. Zdecydowanie Kamil Kuczek. Zobaczmy, 26, 178. I tak, Marcin jedzie dalej, a swój czwarty pit stop zalicza Piotr Kuczek. No i teraz zobaczymy, gdzie jest Piotr, gdzie jest Kamil.
Kamil jest już przed pit stopem, rusza Piotr. No jak to się nam rozwiąże? Proszę bardzo. Piotr przed Kamilem wyjeżdża z pit stopu, ale Kamil jest już tuż za swoim rywalem. Nie zobaczymy tego jeszcze w sekundach, bo Piotr Miller ma dużą przewagę nad pozostałymi. Tutaj widzimy 17 prawie sekund przewagi nad Marcinem Sendybyłem. Natomiast Piotrek ma jeszcze oczywiście pit stop. Właśnie teraz jest w pit stopie Piotr Miller. Na prowadzeniu wciąż Piotrek, który wyjeżdża, no oj proszę, kolejna zmiana Marcina Sendybyła. Myślałem, że zobaczymy, jaka jest między nimi różnica, bo mają tyle samo pit stopów. Natomiast Marcin Sendybył jest właśnie w pit stopie i spada na razie na ostatnie miejsce. Piotr Kuczek i Kamil Kuczek. Tutaj cała będzie rywalizacja już do samego końca. Tempo Piotrka jest też bardzo dobre, 26,074, czyli no 0,1 sekundy lepsza od Kamila na ostatnim okrążeniu. Piotr Miller 26,9, to jest prawie sekunda straty, ale Piotrek na razie w tym wyścigu prowadzi. Ma jeden pit stop mniej niż Marcin Sendybył i dwa mniej niż Piotr i Kamil Kuczek. Do końca rywalizacji 5 minut. Piotr Miller 26,192, bardzo dobre tempo. No, jeżeli by to tempo utrzymał, mógłby jeszcze tu troszeczkę namieszać. Natomiast no, błąd w stopie kosztował go, myślę, że około 7 sekund. On się zatrzymał, później niepewnie ruszył. Mogło być to nawet więcej, więc ma troszeczkę do nadrobienia. 26,3 to jest wciąż lepsze tempo niż na przykład Piotr Kuczek. Kamil Kuczek 26,0. Nie widzimy, jest zderzak, zderzak. Rywalizacja Piotrka z Kamilem. Rywalizacja ojciec-syn. Zobaczymy, jak to się rozwiąże do końca. Nie mamy kamery tam w dalszej części toru. Tam się też dużo dzieje. Dopiero w Lidze A zobaczymy nagrania z tamtej części. I oczywiście od kolejnej rundy już wszędzie będziemy się starać tą kamerę wstawiać. Piotr Miller, trzeci pit stop. Więc zobaczymy teraz różnicę między Piotrkiem a Marcinem.
Miller wyjeżdża, tuż za nim dwójka Kuczków. I Marcin teraz pokonuje pomiar czasu, ma 5 sekund straty, ale do Kamila Kuczka. 11,5 minuty na zegarze, zatem zbliżamy się powoli do końca wyścigu. Po jednym pit stopie jeszcze ma Piotr Miller i Marcin Sendybył. A ta rywalizacja ojca i syna wciąż zderzak zderzak. W pit stopie Marcin Sendybył. Ostatnia jego zmiana, więc też będzie można zobaczyć jego odwzorowanie do tej dwójki prowadzącej. I widzimy, że ma okrążenie straty do Piotra i Kamila Kuczków. A na prowadzeniu wciąż Piotr Miller. Ma on jeszcze jeden zjazd do pit stopu. Na ogonie Piotrka już, Piotrka Millera jest Piotr Kuczek. Czy będzie tam próba ataku, próba wyprzedzenia obecnego lidera wyścigu, choć wiemy, że jeszcze pit stop przed tym zawodnikiem. I jest próba ataku, ale jeżeli dobrze widzę, Piotr Miller jeszcze nie odpuszcza. Teraz dał się wyprzedzić dwójce prowadzących ten wyścig i myślę, że już będziemy mieli odzwierciedlenie na tablicy prawidłowe. Piotr Kuczek, Kamil Kuczek, Piotr Miller, Marcin Sendybył. Natomiast Miller ma jeszcze, powinien jeszcze zjechać do pit stopu, by nie spaść na ostatnie miejsce w tym wyścigu. Piotr Kuczek jest już na plecach Marcina Sendybyła. Minuta do zakończenia wyścigu. Sędzia będzie machał jak zwykle około 40-30 sekundy przed zakończeniem, tak aby każdy zawodnik mógł jeszcze przejechać przez linię pomiaru czasu.
Cóż nam się tutaj wydarzy? Piotr Kuczek jako pierwszy, Kamil Kuczek na miejscu drugim. Piotr Miller nie zjechał po raz czwarty do pit stopu, więc spada na ostatnią pozycję. Zatem Marcin Sendybył na miejscu trzecim, a na miejscu czwartym w pierwszym historycznym wyścigu Ligi C Piotr Miller. Tak to nam się przedstawia, zatem Piotr Kuczek awansuje do finału C.